Can Descregut to jeden z najciekawszych producentów Corpinnatu. Corpinnat to takie stowarzyszenie, tak można by powiedzieć, bardzo jakościowych producentów dawniej kawy, którą pewnie świetnie znacie, a więc najważniejszego musującego wina Hiszpanii. Dawniej, ponieważ postanowili oni w roku 2017-2018, że kawa wizerunkowo zaczyna coraz bardziej tracić i oni chcą w tej swojej bardzo jakościowej pracy powołać coś nowego do istnienia, w ramach czego będą mogli tą bardzo wymagającą i trudną pracę przy winach jakościowych musujących prowadzić. Kilkunastu producentów powołało więc Corpinnat, to stowarzyszenie powolutku się rozrastało, ale nadal jest to stowarzyszenie bardzo ekskluzywne, warunki, żeby wejść do niego, są dość wymagające, ale Can Descregut jest jednym z tych producentów, którzy po kilku latach od istnienia Corpinnatu dołączyli do niego. Wielkie nazwiska i wielkie brandy, które mogą Wam się z Corpinatem kojarzyć, to oczywiście prawda, ale są tam również mali, naturalistyczni, bardzo tacy kraftowi, powiedzielibyśmy, producenci jak Can Descregut właśnie. A więc Corpinnat przed nami, Brut Nature, zero dosage, a więc wino absolutnie wytrawne, 21 rocznik, także mamy to wino musujące rocznikowe. Xarello, Macabeu, Parellada, a więc ta wielka trójka, z której produkuje się oczywiście również kawę, z przewagą Xarello właśnie. Dojrzewanie na osadzie minimum 18 miesięcy, a więc odpowiednio dłuższe niż w przypadku większości win z apelacji Cava. Kapitalny aperitif, kapitalne wino do skorupiaków. Jeżeli chcecie spróbować odpowiedzi na jakościowe wina musujące francuskie w świetnej cenie i kapitalnej jakości, to taki Corpinnat to jest idealna propozycja dla Was.